Skalnica torfowiskowa, złoto-żółte, gwiazdkowate kwiaty o sześciopłatkach, zmoczone deszczem.
Piękne, złote kwiaty to atrybut skalnicy torfowiskowej. Otwierają się one łaskawie przez całe lato, od lipca do września. Sama roślina nie jest zbyt okazała, dorasta do maksymalnie trzydzieści do czterdziestu centymetrów, posiadając nitkowate pędy i niewielkie, mało rozwinięte anatomicznie liście. To sprawia, że ginie wizualnie na swoim stanowisku i dopiero nadejście lata odkrywa ją dla obserwatora. Później ponownie nadchodzi czas ukrycia.
Wysokie trawy o ciemnym odcieniu zieleni, wśród nich odcina się kolorystycznie kwitnąca skalnica.
Jak sama nazwa gatunku wskazuje, skalnica związana jest ze stanowiskami podmokłymi, otwartymi zbiornikami wodnymi i glebami organicznymi.
Jesienna morawa od podmokłych charakterze, nieliczne drzewa, wiele paproci i torzyc.
W ten sposób odróżnia się od innych skalnic, związanymi ze stanowiskami wyżynnymi i siedliskami szczelin skalnych, kamienistych osuwisk i podłożami mineralnymi. Skalnica torfowiskowa objęta jest na terenie całego kraju ścisłą ochroną gatunkową. Posiada kategorię gatunku zagrożonego wymarciem, N, niestety nadal ustępując ze stanowisk naturalnego występowania.